Minęła godzina 13. Złośliwi mówią, że w jej żyłach płynie słodki lukier, a w ogródku hoduje tylko cukrowe buraki. My wiemy na pewno, że do makijażu używa cukru pudru, a brwi barwi czekoladą. Mówimy na nią nasza słodka Kasia, choć oficjalnie nazywa się Katarzyna Meller. <laughs> Co będzie dzisiaj na słodko?
Dzisiaj mogłabym powiedzieć how y'all doing? Bo robimy key lime pie, czyli limonkową tartę. Ale ponieważ nie mam limonek, to zrobimy tartę cytrynową. Zasada jest prosta. Jeżeli macie limonki, wyciskacie limonki. Jak ich nie macie, to radzicie sobie z cytryną. Jest równie dobra.
A smaki są jakieś różnice w smakach, czy nie stwierdzono?
Tak, są różnice. No limonka, jak wiesz z drinków, ma trochę inny smak niż cytryna.
Te drinki z limonką smakują głównie tequilą, <laughs> a nie limonką.
<laughs> Przenosi się to również na <laughs> inne dania. Słuchajcie, ponieważ Amerykanie nie lubią sobie komplikować życia. Nie jest to wysoka kuchnia francuska, gdzie musisz stać 40 minut na zrobieniem jednego sosu. To jest banalnie proste. Pokażę Wam wersję dla mega leniwych i dla trochę mniej leniwych. Dla mega leniwych musicie kupić herbatniki, które miażdżycie i robicie po prostu spód do tarty z herbatników.
Ale tu nie ma.
Nie, bo ja jednak nie jestem aż tak leniwa, a raczej bardzo cenię po prostu swoje kruche ciasto, które jest zainspirowane kruchym ciastem Nelly Rubinstein, którą uwielbiam i kuchnia Nelly jest w ogóle Biblią, uważam, dla wszystkich gotujących.
Bo nie jesteś leniwa.
Dlatego ja zawsze robię ten kruchy spód, ale idę na skróty, nie wkładam ciasta do lodówki, tylko po prostu od razu daję na formę. Natomiast jeżeli chodzi o główną część tej tarty, czyli tę masę, która znajduje się nad spodem, to jest jeszcze prościej, a mianowicie łączycie mleko skondensowane słodzone, puszkę jedną, z 100 mililitrami albo wyciśniętego soku z limonek, albo z cytryn. Dajecie do tego 4 żółtka i to mieszacie i zalewacie masę i macie ciasto.
A masło po co?
Masło do kruchego ciasta.
Okej.
Pokażę Wam, jak ta tarta wygląda. Tak to wygląda. W oryginale spód robi się z takich herbatników grahamowych.
Gdzie to? Skąd to? Z jakiej książki? Pokaż.
Ojej, ojej, poczekaj, z której to? A, z takiej.
A, okej. Właściwie jakbym mógłbym ci przerwać, mam też konkurs. Jeśli wejdziesz na stronę sklep, nie, meller na dokładkę sklep.pl lub mellernadokładkę.pl i naciśniesz guzik kupuję i wydasz kilkadziesiąt złotych, w nagrodę otrzymasz jedną lub dwie książki, w zależności od tego, który guzik wylosujesz.
Tak. <laughs> Dobrze, słuchajcie, bierzemy się do roboty. Jestem dzisiaj w świetnym nastroju, bo zrobiłam super trening. Bardzo pozdrawiam Olę, moją trenerkę, która postanowiła zadbać o nasze głowy przede wszystkim, nie tylko ciała, i robi online'owe treningi. Gdybyście były chętne, to znajdźcie jej. Ona się nazywa Holistic Personal Trainer. Chyba i na Instagramie, i na Facebooku, i robi takie treningi dla wszystkich chętnych, bo naprawdę ja już czuję, jak tak siada trochę mi wszystko. Te treningi mi pozwalają się podnieść i <laughs> znowu zmierzyć się z tą nierówną rzeczywistością. Ale ja robię w Thermomixie, czyli w moim robocie, w którym to robię najsprawniej. Bierzemy błyskawicznie 120 masła na taki jeden spód 26-centymetrowy. Wyłożyłam go papierem do pieczenia, dlatego że strasznie mnie denerwują takie zwykłe spody do tarty. Najlepsze blachy do tarty to są takie, które od paru lat można kupić, czyli z wyjmowanym spodem. Po prostu pieczysz tą tartę, robisz klik i masz gotową tartę na spodzie. A tu wykrajanie tego pierwszego kawałka naprawdę jest ponad moją cierpliwość. Dlatego robię to na papierze, wtedy bardzo prosto jestem w stanie po prostu wyciągnąć papier i mam ładnie nienaruszoną tartę czy cokolwiek innego piekę. 120. Wydaje mi się, że coś jest nie tak z tą wagą, bo już tu mam ponad pół masła.
Przecież ty kochasz masło, to nigdy nie rzuć kostkę.
No kocham masło, kocham masło, ale jeszcze
Jest okej. Rzuć kostkę.
nie wrzucę kostki, no i widzisz, już i tak dałam więcej. Dobrze. Mamy 120 masła. Dwa żółtka wbijamy. Białka tu sobie odłożę, bo tyle tych białek będzie, że tak, możecie po pierwsze zrobić sobie bezę jeszcze na górę tego key lime pie.
Na górę tego placka cytrynowego. Dla mnie to już jest trochę za dużo, ale zrobię takie małe bezy. Myślę, że moje dziewczyny będą zachwycone. No i jeszcze drugie żółtko mi jest potrzebne do ciasta. Potem jeszcze 4 żółtka do masy, więc trochę jajek zużyjemy. Ja mam naprawdę, jestem szczęściarą, bo ja mam jajka od sąsiadki, więc lepiej być nie może. Tego gluta może nie będę tu dawać. Urwiemy go. O! Dobrze. Dwa już są. Teraz mąka. Mąki 230 daję. No, sypiemy.
Po prostu dietetyczny deser dzisiaj będzie.
Mąka u nas idzie na bardzo dietetyczny.
Masło, żółtka i mąka.
Tak, bardzo dietetyczny, zdrowy.
Wspaniale.
No, dzisiaj nie będzie tego deseru, dlatego że
Jak to dzisiaj nie będzie, przepraszam?
no, może będzie, ale późnym popołudniem, bo musi bardzo dobrze ostygnąć to ciasto. Trzeba je włożyć do lodówki albo wystawić na balkon, żeby się schłodziło. Ono dopiero wtedy jest dobre. Podaj mi proszę sól, bo jeszcze muszę pół łyżeczki soli wrzucić.
Już.
Pół łyżeczki soli i w zależności od tego, co robicie, to ten kruchy spód, możecie do niego dać więcej lub mniej cukru. Ponieważ na górze mamy już puszkę słodzonego mleka skondensowanego, to ja dam dosłownie jedną łyżkę cukru. Normalnie, jeżeli na przykład robię tartę ze śliwkami na tym samym spodzie, to daję 3 łyżki cukru i w ogóle nie słodzę śliwek wtedy. Więc dowolnie tym możecie zarządzać.
Nie, nie słodzisz śliwek, przepraszam?
Nie, nie słodzę śliwek. Mieszam to po prostu, żeby się połączyły masy. Jeżeli macie czas, to możecie gotowe ciasto zawinąć w kulkę, w folię spożywczą i wstawić na godzinę do lodówki.
Nie, nikt nie ma teraz czasu.
Ale ja czekać nie będę. I ja już to ciasto zagniatam. Robię to bardzo prosto. Ja go nie wałkuję, tylko wysypuję na formę.
Ojoj. Wygląda, jakby zabrakło tam czegoś. Wody albo jajek, albo mleka.
<laughs> Ono jest bardzo plastyczne, zaraz zobaczycie.
<laughs> Kruche ciasto przed upieczeniem.
Wygląda, jakbyśmy się znaleźli na plaży, prawda? Ale zobaczcie, zostawiamy sobie na boki, bo to nie mazurek już, pamiętajcie, nie, mazurki już mamy za sobą.
Key lime pie. Ciasto z Florydy.
Tak.
Wygląda jak plaża na Florydzie.
Dochodzimy tu do brzegów. I teraz po prostu ugniatamy.
A ono jest suche takie jak piach, czy ono się lepi trochę?
Nie, ono się lepi.
Mogę zobaczyć?
Jak musisz.
Trochę się lepi. Faktycznie jest taki jak mokry piach.
Mhm. O, robimy brzegi, żeby...
A to nie będzie kruche ciasto w końcu, tam na końcu.
No jest kruche.
Ale po upieczeniu.
To, no będzie kruche.
Okej.
O.
Kasia, my dodaliśmy tych cytryn.
No, kochanie, to jest sam spód. No proszę cię, czasami brak mi słów, żeby znaleźć właściwą odpowiedź.
Aha, sorry, przepraszam, nie myślałem. Nie, bo teraz zobaczyłem, że nie dodaliśmy tych cytryn i mleka.
<laughs>
Ja myślałem, że to już. Okej, sorry.
O,
Zamyśliłem się, przepraszam.
losie. Losie.
Co dalej?
Teraz. Spód już mamy. Na jakieś 12 minut. Wkładam go do pieca rozgrzanego do 180 stopni. Żeby po prostu się ciasto zrobiło takie złote, powiedzmy. Teraz muszę opłukać Thermomix i muszę opłukać ręce i robimy już masę. Masę robi się bardzo prosto. Ja już tylko to opłuczę, bo tu tutaj nie ma nic, co by zaszkodziło.
I została nam cytryna. Z czego zrobimy cytrynę? Czy masę?
Dobrze.
Z cytryny i mleka.
I teraz zobaczcie. Jest to... Wytrę, żeby mi tu... Najważniejsze w Thermomixie to jest, żeby suche były te sztaby. Ok. I teraz zobaczycie, że nie ma naprawdę nic prostszego. Bierzemy puszkę mleka skondensowanego słodzonego.
Wlewamy całą puszkę.
Ale umówmy się, można użyć też znowu normalnego miksera, czy normalnego robota takiego kuchennego, takiego, który ma takie dwie szpatułki, tak?
Tak, no to no słuchajcie, możecie to zamieszać nawet widelcem. No, chodzi o to, żeby po prostu wszystkie składniki się połączyły. Ja to robię po prostu tu, bo jest najszybciej i najwygodniej. 4 żółtka wbijamy.
Znowu, ale będzie zdrowo.
Białka zostawiamy. Możemy zrobić właśnie bezę. Jedno. To już chciało uciekać. Drugie. Trzecie.
Gdzie jadłaś najlepsze key lime pie? Swoje czy gdzieś?
No pamiętam dokładnie pierwsze key lime pie, które jadłam. Było to w Miami, na Florydzie.
W latach 80.
Przyjaciółka moich rodziców, Judy, doskonale wiedziała, że wstrzeli się w dziesiątkę
Ale miałaś wtedy?
i patrzyła, czekała i patrzyła na moją reakcję, bo wiedziała.
Ile miałaś wtedy lat?
No to było teraz dopiero.
Aha.
Niedawno. Nie, jak byłam tam jako dziecko, to nie znałam key lime pie. Dobrze. I teraz musimy 100 ml cytryny wycisnąć. Tu akurat się mieści 100 ml, więc wykorzystam to jako miarkę. To była już taka cytryna napoczęta. Słabo. Jak macie wyciskarkę, to możecie sobie to po prostu wcześniej wycisnąć. Na pewno będzie szybciej i wygodniej.
Gdybyś mi powiedziała, to bym wycisnął to wcześniej.
No, ale potem mówi, że już Adam słodowy, wszystko gotowe, więc już zróbmy coś.
Poza tym byłem zajęty pisaniem wstępu dla ciebie.
Tak. Tu wiecie, jest już taka chęć zaistnienia, że już są pisane te wstępniaki. Chyba ręcznie idzie szybciej.
Mam drugą wersję, mogę zacytować, ale chciałem cię oszczędzić.
Może sobie darujmy.
Jeszcze trochę.
I teraz Kaśka wypije to na raz. I się nie skrzywi.
<laughs> Nie, nie możesz, nikt nie może tego wypić, bo trzeba to włożyć do
I order uśmiechu. Mogę ci dodać do tego czegoś, na przykład bimbru od sąsiadki.
tej masy. To bimbru to już dawno nie ma. To już nawet ja wiem, chociaż nie próbowałam.
Bo dużo gotowałem.
<laughs> Ile mamy? No jeszcze troszkę.
Ja myślę, że to już jest okej.
Nie, musi być 100, żeby były dobre proporcje. To jest ważne, dlatego że inaczej to będzie za słodkie.
A to ma być kwaśne ciasto.
Ma być kwaskowe.
Jest okej.
Nie, nie jest ok. Jeszcze nie jest 100. Ty nie masz okularów, to nie widzisz teraz.
Ja nie muszę nosić okularów. W moim wieku się nie nosi okularów, Katarzyna.
Mhm. Tak.
Może w twoim.
Ja nie noszę.
Fajnie jest mieć młodszego męża.
<laughs> Nie wiem, nigdy nie miałam. Jeszcze, słuchajcie, jeszcze muszę wycisnąć tę połówkę.
Dobrze, że nie musimy nigdzie iść, bo to przynajmniej popołudnie w sobotę spędzimy na patrzeniu, jak wyciskasz cytrynę.
<laughs> Więc następnym razem wszystko przygotuję, bo uważam, że to jest bezsensowne tracenie czasu.
No nie, no co ty, przynajmniej jedno.
I teraz proszę, 100 ml. O, widzę jedną pestkę. Halt! Bez pestek. Pestki są gorzkie, słuchajcie, i musicie tego pilnować.
Dobra, zje się.
Dobrze, muszę opłukać ręce.
Miałeś tutaj nie chodzić.
Muszę. Nie lubię tego uczucia klejących rąk. Dosłownie, naprawdę mieszamy wszystko. Chwila, moment.
Co tam jest? Przypomnij, co tam jest.
I to jest wszystko, słuchajcie.
Mleczko.
To już jest pomieszane.
Mleczko, żółtko, cytryna, tak?
Mleko, żółtka, cytryna.
Zagęszczone, słodkie, żółtka, cytryna.
To wszystko.
Okej.
I teraz, czy minęło 10 minut już tu?
Od wsadzenia ciasta?
Mhm.
To jest dobre pytanie. Tak.
Minęło?
Tak.
Ale serio.
Nie wiem. Ale tak.
No dobrze.
Jest 13:17, więc mam nadzieję, że zrobiłaś...
Załóżmy, że minęło, dopieczemy jeszcze z masą.
Dobra.
No więc minęło 10 minut.
Tymczasem po 10 minutach.
Po 10 minutach wyciągamy nasz spód, który się już zarumienił.
Jezu, jak pachnie.
Pięknie pachnie, naprawdę pięknie pachnie.
Ojejku, ale jak?
Ale nie jedz tu nic, proszę cię, na razie. I wylewamy naszą masę.
Dokładnie tu trzeba wszystko wyskrobać z dna. Całe to dobro, które tam jeszcze leży. O. Mhm. W ogóle to jest też niezła opcja na mazurek.
A propos Mazur.
<laughs> A propos jeszcze świąt, które przeszły. Są przecież mazurki pomarańczowe, może być i cytrynowy.
A, teraz pamiętam. Ta góra już nie jest krucha, tylko ta góra będzie taka plastelinowa w odbiorze.
Rozsmarowujemy. Tak. No i jeżeli lubicie bardzo słodkie, to możecie właśnie jeszcze ubić te białka na sztywno i jeszcze dać je tutaj na górę, ale dla mnie to już by było za dużo. W ogóle do tego key lime pie to ja muszę sobie zrobić jakąś bardzo gorzką herbatę albo kawę, bo nawet niewielki kawałek naprawdę nieźle zamula.
Ale to będziemy jeszcze piekli.
Tak, brawo, Watsonie. Wkładamy ciasto <laughs> na 20 minut do pieca rozgrzanego do 180 stopni.
Jezu, mogę się zacząć niekorzystnie pokazywać, jak będziesz tak do mnie mówiła. <laughs>
Jeszcze bardziej? <laughs> I teraz tak, 20 minut ciasto jest w piecu. Potem musi bardzo dobrze ostygnąć. Wkładacie je do lodówki albo na balkon, żeby było zimne. I wtedy naprawdę jest dobre. W Stanach jest serwowane jeszcze z bitą śmietaną. Dla mnie to już jest za dużo, ale próbujcie. Życzę Wam smacznego. W poniedziałek robimy risotto, które moje dziewczyny uwielbiają i chcą je robić ze mną. Także do zobaczenia w poniedziałek. Miłego weekendu.
Mówiła dla Państwa słodka jak miód Katarzyna Meller z Mazur przykrytych chmurami niczym wata cukrowa. Wszystko znajdziecie na YouTubie. Tik tak, tik tak. 20 minut później wracamy do słodkiej mazurskiej norki naszej Kasi. Na żywo wyciągamy pyszne ciasto z piekarnika.
Minęło 20 minut i to już tyle dla key lime pie. Zobaczcie, trochę tak spuchło. I teraz wyjmujemy ciasto z pieca.
O! Ach, ależ jest po prostu pięknie żółte.
Jak jest w dotyku?
Nie, nie dotykamy, nie dotykamy, bo to grozi, wiesz, amputacją ręki, no co ty.
Spróbuję.
I teraz ciasto stygnie, jak już będzie w temperaturze pokojowej, to wkładacie albo do lodówki, albo wystawiacie na balkon i jecie, jak już będzie porządnie schłodzone. Musicie wytrzymać. Obiecuję, że warto czekać.
Słyszysz ten dźwięk? To nie bociany, to zmywarka cię wzywa.
<laughs>
Koniec na dzisiaj food pornu. Widzimy się w poniedziałek i na YouTubie.
Do zobaczenia.